Marek Suslik, bardziej w środowisku znany jako White Wolf.
Marek, czy ty jesteś nazwany jako Ice Marek?
Nie Ice, ale jako Wolf, ale prawie jako Ice, bo to jednak dużo ma wspólnego z lodem.
Chciałbym ci zadać pytanie, Marku, abyś powiedział coś na temat swoich doświadczeń i wypraw, które były wcześniej, a one były bardzo daleko i w bardzo dziwnych warunkach. Proszę cię, powiedz coś więcej.
No jasne, ja uwielbiam swoje historie zaczynać w ten sposób. Kiedy wy wszyscy pakujecie swoje motocykle do garażu, to ja swój wyciągam i taka jest prawda. I faktycznie jest tak, że 3 dni temu bodajże wyciągnąłem tą swoją Yamahę, nim opowiem o tym, co z nią chcę zrobić, na testy. I prognoza pogody tak się, że tak powiem, skmiciła na mój plus, że cała Polska została zasypana śniegiem, więc coś w tym jest. Wspomniałeś o tych moich wyjazdach. To są bardziej wyprawy takie ekstremalne, bym powiedział. No za mną jest już w tej chwili 35 tysięcy kilometrów przy najzimniejszej temperaturze minus 55 stopni, gdzie udało mi się dojechać do najzimniejszego miasta świata, czyli Jakucka. I w tej chwili jestem w zasadzie przed takim kolejnym swoim wyjazdem. Nazywam to takim serialem już powoli, gdzie ludzie w zimę właśnie czekają, pochowane motocykle mają i czekają na to, co ja tam będę dostarczał. W tej chwili w zasadzie przed dzień złapaliście mnie wylotu do Kanady i zamierzam przejechać całą Kanadę i całą Alaskę, czyli zrobić 10 tysięcy kilometrów. Tym samym doliczając tą Syberię, którą zrobiłem, te 12 tysięcy tam niespełna, już tak ujmując w cudzysłowiu, okrążyć cały glob przy najniższych temperaturach w zimie.
Czy to jest ego? Czy to jest system jakiś poznawczy świata? Czy to jest udowadnianie sobie, czy też innych? Skąd źródło tej energii, skąd chęć, skąd ta elektryka, która powoduje, że później realizujesz te wyprawy?
To się zaczęło gdzieś tam od dzieciństwa, potem w wieku młodzieżowym. Tak naprawdę no, na dzisiejszej imprezie, na której jesteśmy, Super Enduro, to większość z nas gdzieś tam dotyka tej jazdy terenowej, a jak terenowej, to i w zimie, więc to nie jest tak, że jestem jakimś tam jedyną osobą na świecie, która lubi potarzać się w śniegu, jak ja to mówię, ale któregoś momentu po prostu poczułem, że moja bariera ta zimna jest zupełnie gdzie indziej, zupełnie dalej i ja tego nie do końca nazywam wyjazdami motocyklowymi, to jest takie walczenie z przeciwnościami i tutaj jazda motocyklem to jest tylko jeden z elementów, to nie wiem, można jechać konno, można jechać skuterem śnieżnym, czymkolwiek, to jest bardziej taki pojazd z racji tego, że jestem motocyklistą, tak? Tak jak wszyscy tutaj, większość z nas, więc bardziej to stawiam w takich kategoriach walki z czymś i to nie jest udowodnienie sobie tego ego dużego, Nie mam potężnych sponsorów, nikt za mną nie stoi, stoją za mną ludzie. Tu przy okazji chciałem podziękować, jeśli można, wszystkim, którzy do tej pory mnie wsparli przy tej alaskańskiej przygodzie. Także każdy tam, kto dołożył tą cegiełkę, no tutaj głównie też Gmoto, gdzie mamy z tyłu logo, który zajmuje się transportem mojego motocykla, co jest bardzo, bardzo ważne w tej chwili, bo tak naprawdę, żeby w ogóle zacząć tą jazdę, to pierwszy raz w życiu w tych moich wyprawach zimowych jestem zależny od przerzucenia motocykla przez ocean, więc ja już stoję w blokach, tak jak tu chłopaki dzisiaj na tym Super Enduro. Tak. Trochę to porównuję do takiego byka, który wali w te kraty i czeka na otwarcie tych drzwiczek i po prostu robi swoje i on się nie zastanawia, czy on jest duży, czy on jest mały.
Bardzo ładna metafora.
Dokładnie, on po prostu atakuje, więc ja już jestem taki, to dzisiaj właśnie mówiłem Pawłowi z Gmoto, że mówię, chłopaku, wysyłajmy ten motocykl jak najszybciej, bo we mnie się już gotuje, już to po prostu chcę po prostu zrobić, tak? I to nie ma żadnych podtekstów, powiem wam szczerze, to jest kolejny etap na zasadzie, tak się tutaj dzisiaj śmialiśmy, a dobra, przejadę, potrzymaj mi piwo, zrobiłem, co następne, na tej zasadzie. Oczywiście jestem coraz starszy, nie coraz młodszy, ale co jest też ciekawe, zimy są coraz słabsze, więc te poszukiwanie tych zim to też jest jakiś challenge. To nie jest takie proste, słuchajcie, że wymyślę sobie, pojadę sobie gdzieś tam w zimę, bo dzisiaj te zimy bywają różne. No, fakt jest taki, że tam, gdzie się pojawiam zimą, to przyciągam tą zimę i tak jak teraz, tak to co mówiłem, wyjąłem motocykl i nagle Polska zasypała się śniegiem. Bardzo fajne dla mnie takie pożegnanie w cudzysłowie przez polskie warunki atmosferyczne i zobaczymy, co będzie w Kanadzie, co będzie w Alasce. To jest 10 tysięcy kilometrów, jest co robić, jest co kręcić, nie będzie takich temperatur jak na Syberii po 60 stopni, ale będą bardzo duże śniegi, bo pamiętajmy o tym, że Kanada jest krajem jednym z najbardziej zaśnieżonych na świecie, więc tam już mam informację, że tego śniegu jest dość sporo. Zupełnie inne wyzwania będą.
Okej, no ale rozumiem, że transport motocykla to jedno, natomiast kwestia logistyki i przemieszczania się z punktu A do punktu B, jak wygląda to pakowanie, jak wygląda przewidywanie rzeczy, biorąc pod uwagę twoje doświadczenie, które mogą się zdarzyć podczas takiej podróży?
Zabrzmi to bardzo dziwnie, ale to jest zupełna, zupełna wypadkowa sprawa. Tego się nie da zaplanować. Zima nie ma czegoś takiego jak latem, że jesteśmy sobie w stanie, nie wiem, odcinki dróg przynajmniej teoretycznie określić, znaleźć noclegi czy znaleźć cokolwiek. Złożoność tego polega na tym, że te dni są nieprzewidywalne. Ja mam za sobą dni podczas tych 30 tysięcy tam z hakiem kilometrów, gdzie na przykład zrobiłem 130 kilometrów i nie byłem w stanie więcej pokonać, a jechałem cały dzień. A z drugiej strony na Syberii, będąc, gdzie biłem swój rekord życiowy, zrobiłem kilometrów przy temperaturze 45 stopni, ale miałem taki biometr, weszło, jak to się mówi, w ten rytm, ciało, to wszystko, że jechałem cały dzień, całą noc.
To jest właśnie trochę to, że ja nie mam tego symptomu zwiedzania, ja nic nie widzę, to jest biel, to jest pokonywanie tam przeszkód i koncentruję się na pokonaniu trochę tego, na przewalczeniu tych trudności, a nie myślę nad jakimś takim aspektem, nie wiem, poznawczym, o, w ten sposób.
Okej.
Mam to zrobić, muszę to zrobić, muszę dojechać. Bardzo często to porównuję do wspinaczki w Himalajach na wysokogórskie tam te ośmiotysięczniki, dlatego że tam też długo się wchodzi, a te szczyty atakuje się w najtrudniejszym momencie i u mnie dokładnie jest podobnie. Te wyprawy się układają tak, czy Syberia, czy Nordkapp, czy w tej chwili Alaska, że bardzo długo będę jechał i dopiero to najgorsze przyjdzie na samym końcu, czyli przy tym wyczerpaniu, przy tym wszystkim, ale to nie do końca jest tak, że jesteś wyczerpany, bo dostajesz takiej siły, dostajesz takiego pędu. Człowiek jedzie po...
Adrenalina.
Dokładnie tak, wyjąłeś mi to, co człowiek jedzie na adrenalinie, na takim speedzie, że w zasadzie jesteś wyłączony podczas tej trasy. Co jest bardzo ciekawe, co obserwuję przy tych wyprawach, to jest pewna forma zdobywania. Po prostu ja dojeżdżam do tego miejsca, które sobie ustalam, tu chcę być, nie? Tak jak w tej chwili to jest Ocean Arktyczny na Alasce. Schodzi z ciebie ciśnienie i nagle się wyrywasz z takiego transu i mówisz, zrobiłem to. Po prostu to zrobiłem. I to się już nic nie liczy, już się nie liczy, wiesz, co było po drodze. Często się nie zastanawiam w tych danych sekundach, kurde, teraz się muszę spakować i wrócić, wiesz, o co chodzi.
Tak.
Więc to wszystko jakby nie ma sensu. To jest takie, właśnie to jest takie zdobywanie, to nie jest takie jeżdżenie dla jazdy, tylko zdobycie czegoś takimi etapami, więc to, co tam mnie pytałeś o to zaplanowanie, codzienność mi robi trasę, codzienność, to są warunki atmosferyczne, to są ludzie, którzy mnie przyjmują po drodze, za co dziękuję, to jest moja wytrzymałość fizyczna, wytrzymałość psychiczna, to jest szereg rzeczy, które na to mają takie składowe.
Co byś poradził ludziom, którzy chcieliby wejść w taką przygodę, w takie podróże, w takie wyprawy?
Oczywiście, co mogę powiedzieć? Próbujcie, próbujcie, próbujcie. Trzeba przełamywać swoje bariery. Niekoniecznie myślę, że zimą, bo zima jest bardzo specyficzna z tego względu, pomijam aspekt techniczny, bo do tego możemy się poukładać, do tego możemy, nie wiem, tak jak ja dorobić narty, ktoś inny jeszcze coś innego zastosuje.
Zima ma tą specyfikę, że to jest mróz i czasami wyjeżdżając z domu już po 3-4 minutach ten mróz nas kasuje i nie jesteśmy pewnej bariery przełamać, ale generalnie same pokonywanie barier, i to jest bardzo istotne, róbmy to, róbmy to, bo dla mnie na przykład barierą jest, nie wiem, upał. Ja sobie nie wyobrażam podróży, nie wiem, w 50-40 stopniach, a pewnie inne osoby w tym może nie czują się też świetnie, bo nie jesteśmy do tego przygotowani, ale pokonują te swoje słabości. I ja jestem takim odzwierciedleniem, ktoś jeździ w tym lecie i przełamuje pewne rzeczy, nie wiem, jeździ po piasku, jeździ po kamieniach, jeździ po szeregu innych rzeczach, po rzekach, a ja z kolei tym moim konikiem jest zima. Ja oczywiście podróżuję cały rok jeżdżę motocyklem, różnymi tymi motocyklami, ale te moje wyprawy jakby przygotowywuję się na te przełamywanie tego czegoś, czyli właśnie te próbowanie, te przygotowanie. Motocykl traktuję jak pojazd. W tym przypadku to jest pojazd. Z racji tego, że jestem motocyklistą, to jest motocykl. Ale mogę zdradzić trochę tajemnicy, że plan jest taki, że po tej Alasce, jeśli ją zdobędę, to takim moim celem jest, gdybym był, nie wiem, kimś innym, było być może to coś innego, ale te przygotowanie takie fizyczne, psychiczne, bo pamiętajmy też o tym, że przełamując te bariery, my troszeczkę pokonujemy siebie. Ja już mam przemyślane przez te kilometry miliony rzeczy 100 razy, jak to się mówi, a jeszcze się może odnaleźć taki pokład, który gdzieś sobie tam przekładamy. Oczywiście trzeba mieć na względzie też rodzinę, bo ja mam dwójkę dzieci i żonę i też to muszę wpisywać, bo to jest jednak niebezpieczne, więc jeśli podchodzicie do tego typu wyzwań, to trzeba całościowo traktować. To właśnie te ego, o którym wspomniałeś, myślę, to jest najmniej ważne, bo wszystkie te egusy, myślę, to oni bardzo szybko kończą, bardzo szybko się wypalają. To są race jednego dnia, na zasadzie próbuję i się spalam i nie podchodzę. Poklask przez tam pierwsze 3-4 minuty. Dzisiaj te nieszczęśliwe social media, których sam niestety doświadczam, bo taki jest świat. Nie mówię, że jestem przeciwny, ale jest to jakieś tam zło konieczne w moim przypadku, ale kupę ludzi robi właśnie coś dla tego szkiełka, dla tego Facebooka, Instagrama czy innych social medii i naprawdę przeginają pały, jak ja to mówię po męsku, przeginają po prostu te swoje możliwości, więc to trzeba umieć wyważyć. To czasu Rambo za naszych czasów, no nie każdy może być tym Rambusem, ale warto próbować być tym Rambusem, bo dopóki tego nie przekroczymy w jakiś sposób, to my nie wiemy, gdzie jest ta nasza granica, więc ja zachęcam. Moje dzieci tak samo są sportowcami, gdzieś tam trenują pływanie czy różne inne sporty. Te pokonywanie z barier w taki zdrowy sposób jest bardzo cenne dla nas. To jest uczące przede wszystkim. Trzeba umieć też być pokornym. Ja jestem bardzo pokorny wobec pogody, bo ta pogoda to jest w zasadzie takie ryzyko, które mnie jest w stanie w pierwszej części zabić, czyli przemrożenia, jakieś tam wpadanie w hibernację zimowe i tak dalej. Próbować, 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 ale jednak w takim zdrowym rozsądkiem.
Jeśli dobrze zrozumiałem i parafrazując, To zrozumiałem, że ten spokój, ta droga, która trwa, którą się nie przyspieszy, nazwałbym to, że trzeba zdobywać wytrawność. A wytrawność powoduje tą stal, tą wytrzymałość, to przewidywanie. No dzień przed wylotem do Kanady życzymy ci oczywiście spełnienia, zrealizowania, doświadczania jak najwięcej tego, co będzie nowe, no bo stare doświadczanie, z tego co zrozumiałem, nie za bardzo cię kręci, więc poszerzasz cały czas horyzonty. I na koniec pytanie oczywiście, czy masz już jakiś następny cel, czy jeśli się kończy wyprawa, wracasz i wtedy dopiero zaczynasz myśleć o czymś nowym?
Nie, koncentruję się tylko i wyłącznie na tym, co mam dzisiaj do zrobienia, ale fakt jest taki, że już potem, w trakcie jazdy, kiedy zaczyna się robić trochę nudno, czyli radzę sobie tam z tematami, zaczynam kminić, co tu zrobić następne. Na dzisiaj to tak nie działa, dlatego że to by mnie spaliło. I jeszcze wracając do tego porównania, które, bo bardzo mi się to podoba, porównałeś to ze stalą. Ja bardzo często używam takiej parafrazy, że stal hartuje się w ogniu, ale pamiętajmy, że każdą stal da się złamać i tutaj to trzeba naprawdę zrobić bardzo zdrowo.
Uważajcie na to, biorąc pod uwagę wasze nowe cele, wasze nowe doświadczenia, chęci doświadczania, czyli te wyprawy, no można powiedzieć ekstremalne, czy długo, długodystansowe. Sięgnijmy po książki, sięgnijmy po informacje od ludzi, którzy już są w połowie drogi, doświadczyli czegoś, mają wiele, wiele do powiedzenia i podzielenia się przy takiej otwartości tutaj, jak Marek właśnie się dzieli. Więc warto sięgnąć po wiedzę merytoryczną, a już bezwzględnie, gdyby zostać towarzyszem, Marku, w twojej podróży obok i doświadczać to i zbierać to wszystko bezpośrednio, żeby odczuwać na miejscu i sięgać po te informacje, o których tu powiedziałeś. Więc myślę, że to jest bezcenne, a być może kiedyś tak będzie, że weźmiesz kogoś w tą podróż
Nie sądzę, żebym brał kogoś w podróż, mówiąc poważnie, dlatego że odczucie zimna jest zupełnie na innym poziomie.
i odpowiedzialność za kogoś.
Tak, ale mogę zdradzić trochę tajemnicy, że plan jest taki, że po tej Alasce, jeśli ją zdobędę, to takim moim celem jest napisanie takiego poradnika motocyklowego. Nie książki, bo książki piszą kucharze, każdy dzisiaj pisze książkę.
Tak.
Nie, bardziej takiego poradnika motocyklowego, jak poruszać się w zimie ekstremalnej, co stosować, jak się zachowywać. Zobaczymy, to jest jakiś tam plan, taki, nie chciałbym powiedzieć, że na emeryturę motocyklową, zimową oczywiście, ale jest to w planie, bo ludzie tego potrzebują, bo ilość informacji, które jak przychodzi jesień, ile mam zapytań, ile potrzebuję przeprowadzić rozmów, pokazuje, że jest potrzeba, że my te bariery przesuwamy i myślę, że to jest taki dość ciekawy pomysł, żeby to spiąć tym moim doświadczeniem i puścić to w świat, żeby ktoś z tego korzystał.
Super, dziękujemy Ci bardzo za to. Takim hasłem na sam koniec, Urząd Skarbowy mówi, że brak wiedzy nie jest żadnym usprawiedliwieniem. Natomiast brak wiedzy przy takich wyprawach, o których tutaj dzisiaj dyskutowaliśmy, może być skutkiem śmierci lub ogromnej kontuzji czy utraty zdrowia. Więc tym kończymy. Czekamy na Twój poradnik, życzymy Ci powodzenia. Myślę, że spotkamy się po Alasce. Jeszcze raz wielkie dzięki, Marku. Majzel Mariano, in2ride TV. Trzymamy kciuki.